Hejka! Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w dziesiątym vlogmasie. Wstałam dzisiaj bardzo późno, bo około jedenastej, ale do późna w nocy rozmawiałam z Marcelą na Messengerze, bo generalnie nie rozmawiałyśmy chyba od trzech tygodni, więc no, miałyśmy dość dużo do obgadania. I no po wstaniu miałam matematykę, dokład z matmy. Teraz się skończył i mam tutaj śniadanko. Tak, tutaj są kromki takie jakieś, nie wiem, no ciemny chleb, nie pamiętam jaki dokładnie. Kupowałam go w Biedrze z miesiąc temu, czy ze dwa nawet. Jakby mam go w zamrażarce. <laughs> No i z mozzarellą i z pomidorkiem, kromeczki. No i z solą i z pieprzem. Więc sobie to teraz szybko wcinam i no muszę brać się za rzeczy, które mam do zrobienia na jutro, bo trochę tego no się nazbierało. Tak w ogóle sobie patrzę teraz przez okno i słuchajcie, pada coś w rodzaju takiego, nie wiem, śniegu, ale to jest tak drobne, że w ogóle nic nie zostaje, e, wiecie, jakby na chodniku, czy na trawie, czy właściwie nigdzie. Chociaż czekajcie, wow, jednak coś tam zostaje, ale takie no, to jest drobne i pewnie wieczorem już nic nie będzie. Jem śniadanko moje i, i biorę się za robotę. Czy wy to widzicie, co się dzieje za oknem? Tam jest śnieg! <laughs> No mega się jaram, bo dawno śniegu nie widziałam. I w ogóle mam dzisiaj jeszcze dużo do roboty, bardzo dużo. Teraz kończę robić filmik na dzisiaj. I zastanawiam się, czy po tym nie wyjść na dwór na śnieg. Chociaż powinnam robić rzeczy na uczelnię. Pora wreszcie na obiad, kolację. I tutaj mam jedzonko właśnie z wczoraj. Tutaj mam ryż i tego kurczaczka. W ogóle tego jedzenia jest bardzo dużo, więc głodna nie będę. I jedzonko mam już podgrzane i generalnie musiałam tak trochę to zamieszać, bo jak to odgrzewanie w mikrofali, wszystko co na górze było gorące, na dole no też w miarę, a to co było w środku tam to e, no jeszcze było lodowate. Więc musiałam to tak, wiecie, poprzemieszywać i, i, i no, nie wygląda to teraz zbyt apetycznie, ale uwierzcie mi, że jest naprawdę smaczne. Zrobiłam już większość zadań z niemieckiego na jutro. Został mi jedynie do przygotowania dialog z koleżanką, ale umówiłam się z nią jakoś na dwudziestą, więc wtedy to obgadamy i coś wspólnie wymyślimy. E, więc niemiecki mam już ogarnięty. Jeszcze został mi Python na jutro do zrobienia do północy, no ale to po powrocie, bo generalnie uznałam, że E, idę teraz na dwór, póki jest śnieg, e, bo zakładam, że jutro już nic nie będzie. I no, przyjadę się po prostu do centrum, żeby sobie trochę pochodzić, bo tak wczoraj właśnie doszłam do wniosku, że siedzę tyle w tej Warszawie i poza morsowaniem, poza chodzeniem na bulderownię, tak naprawdę prawie jeszcze nic tutaj nie zobaczyłam. A wiecie, jak jest śnieg, to tak wszystko ładniej e, wygląda, więc no, kopsnę się teraz do miasta. Mam e, półtorej godziny, żeby pojechać tam i wrócić. No, obym zdążyła. I jestem najedzona, więc nie będzie problemu z tym, że no, będzie mnie ciągnęło do jakiegoś jedzenia na mieście. Ewentualnie jak będzie jakaś promka, po prostu kupię sobie jakąś kawę, nie wiem, czy tam herbatę na mieście. Mogłabym wziąć w sumie swoją herbatę, w sensie zrobić tutaj w akademiku i z nią wyjść na dwór, ale mam pęknięty kubek termiczny. I to jest tak, że jak sobie tam herbatę zrobię, coś przechylę na bok, to mi się potrafi zawartość kubka wylać. I tak miałam ostatnio, jak właśnie jechałam sobie nad jezioro e, czy, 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 Czerniewskie, czy, Czerniawskie, jakoś tak, tu w Warszawie, e, żeby właśnie morsować. Wiecie, po wyjściu z wody chciałam tą taką gorącą herbatę, no a mi się część wylała, to po pierwsze, po drugie, no to było nieszczelne, więc też temperatury za bardzo nie trzymało. A jak wrócę, to odpakujemy sobie prezent z kalendarza adwentowego i pokażę Wam kolejny, kolejną paczuszkę na jutrzejszy dzień. Normalnie aż mi się nie chce wierzyć, że tutaj jest śnieg. Czekałam na ten moment wyjątkowo długo, żeby w ogóle w mieście, no, było biało. Mam nadzieję, że na Przedmieściu Krakowskim ten śnieg dalej jest, bo jak nie, no to no będzie mi smutno. Gratulacje dla mnie, właśnie wdepnęłam w kałużę i tak jakby się trochę pobrudziłam, o tutaj i tutaj, więc no, yy, miło.
Czerwony nosek jest. Czuję się teraz jak Rudolf Czerwononosy. Mega się cieszę, że wybrałam się do miasta, bo nawet nie wiedziałabym, że tu jest tak ładnie. W sensie śnieg mamy w Wrocku, tam na początku e, grudnia, to nic nie było. Jakby, no myślałam, że tutaj też nic nie będzie. A właśnie tak tam wysiadam, wiecie, z metra, wychodzę i tak, jo, jak ładnie, bo cały Nowy Świat jakby przyzdobiony światełkami. A tutaj im idę teraz dalej krakowskim przedmieściem, no tym jest ładniej, więc po prostu jest super. Wróciłam do akademika. Generalnie troszkę zmarzłam na tym dworze, ale było warto. Naprawdę jest tak ładnie na mieście. Ja byłam normalnie zachwycona. A teraz pora odpakować paczuszkę numer dziesięć. Już patrzę na wasze komentarze. W ogóle dzisiaj było bardzo dużo komentarzy, za co wam serdecznie dziękuję. Naprawdę, no było mi mega, mega, mega miło. Dobra, więc tak, mieszanka studencka, e, pidżama, herbata, Mystery Box Tigera, herbatka, Mystery Box Tigera, drugi raz to samo. Em, dalej, paczka skarpet świątecznych, herbatki, ciasteczka, ptasie mleczko, cukierki, trufle, em, zestaw kosmetyków, kula do kąpieli, klocki Lego, bielizna termiczna, dyfuzor zapachowy, zdrowe owocki, kosmetyki i, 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 i to chyba tyle. Więc już się do tego prezentu dobieramy. Jak to ściągnąć? Nie! To nie takie proste, słuchajcie. O! O, poszło łatwo. Mamy tutaj cukierki. I są to wertersy jakieś z nadzieniem. Z tego co patrzę, to są po prostu te wszystkie cukierki takie, wiecie, karmelowe. Yy, I są cztery różne rodzaje. Nie pamiętam, czy ktoś podał poprawną odpowiedź, więc szybko tak jeszcze spojrzę. Okej, to widzę dwie osoby, które podały odpowiedź, że cukierki, tylko że jeden to było, że cukierki trufle, no to, no to nie. I jeszcze drugie, że cukierki, e, że może śliwki w czekoladzie. Dobra, to po prostu dzisiaj pozdrowię dwie osoby, czyli Paulinę Jaworską e, i jeszcze Annę Kolanowską, więc dziewczyny, pozdrawiam was bardzo serdecznie.
Buziaczki, e, no i, i, i wszystkiego dobrego. I w ogóle jeszcze dzisiaj, e, z tego co pamiętam, ktoś miał urodziny, więc ja takiej okazji nie przepuszczę. I dlatego pozdrawiam jeszcze dzisiaj tak dodatkowo Aleksandrę Kwiecień. A Olu, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Mam nadzieję, że e, spędziłaś je miło, że Ci się podobały, że to był taki, wiesz, wyjątkowy dzień. No, także też wszystkiego dobrego. I tutaj mamy paczkę jedenaście. Możecie zgadywać w komentarzach, co tutaj jest. To jest takie opudełko. Takiej o wielkości. Nie jest ciężkie. Eee, no po prostu jest jakieś pudełko kartonowe i coś w nim jest. W środku nic nie lata, więc no. Nie mam pojęcia, co to może być, ale jeżeli macie ochotę zgadywać, to słuchajcie, e, zachęcam Was do tego. Ja teraz em, po pierwsze otworzę cukierki. Ja się nie zdziwię, jak ich dzisiaj już wieczorem nie będzie. A po drugie, e, teraz jakby się zgadałam z koleżanką z niemieckiego i będziemy robiły razem dialog na jutro na, na zajęcia. Także no, do, do potem. Pa, pa. Mm. Dokończyłam drugie zadanie z Pythona, więc zostało mi tylko jedno do zrobienia do północy dzisiaj, bo w sumie już jest jedenasty. Generalnie będę kładła się zaraz spać. Wypadałoby. Zrobiłam też z koleżanką zadanie z niemieckiego. Gadałyśmy na Teamsach z dwie i pół godziny. Przez pierwszą robiliśmy ten dialog, potem e, sobie go jakby czytałyśmy, w sensie nauczyłyśmy się go. <laughs> A następnie sobie taką po prostu gadałyśmy. I w ogóle bardzo się cieszę, że podjęłam taką decyzję, żeby pójść na to miasto, a nie siedzieć w akademiku, bo gdybym tutaj siedziała, to nie wiem, czy bym zrobiła cokolwiek sensownego, a tak sobie odpoczęłam psychicznie, pooglądałam ładne rzeczy, trochę nacieszyłam oczy, no i serio, jakby potem mi się dużo przyjemniej nad tym niemieckim pracowało. No a Pythona zaczęłam teraz robić tak, bo uznałam, że no jedno zadanie przydałoby się do przodu e, no, zrobić. Ostatnia rzecz, która mi została na teraz do zrobienia, to jest przygotowanie newsa na angielski. No ale to raczej zajmie mi, nie wiem, no z pięć do dziesięciu minut i będzie gotowe. No i będę kładła się spać, także dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i widzimy się jutro. Także do zobaczonka. Pa, pa!